Licencjonowani doradcy energetyczni działający w ramach Wrocławskiego Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej to osoby, które doradzają osobom prywatnym, firmom oraz instytucjom, jak prowadzić inwestycje, których celem jest energooszczędność i ochrona środowiska. Ale fundusz organizuje też szkolenia dla samorządowców, którzy mają być w gminach tak zwanymi energetykami, czyli osobami, które będą potrafiły przekazać całą tę wiedzę swoim wspólnotom samorządowym.
W ramach ogólnopolskiego projektu doradztwa energetycznego doradcy energetyczni przeprowadzają szkolenia dla różnych grupów, grup odbiorców w ramach szeroko pojętej efektywności energetycznej, promowania odnawialnych źródeł energii czy adaptacji do zmian klimatu. Dzisiejsze nasze spotkanie to jest właśnie jedna z wielu możliwości, w ramach których przedstawiciele jednostek samorządu terytorialnego mogą poszerzyć swoje kompetencje, swoje środowiskowe kompetencje i wspomagać nie tylko samorządy, ale także mieszkańców, przedsiębiorców, wspólnoty, spółdzielnie mieszkaniowe w planowaniu i realizacji inwestycji przyjaznych środowisku, a także pozyskiwania źródeł finansowania na ten cel.
Inwestycje w energooszczędność i ochronę środowiska to szczególnie dla osób prywatnych dość kosztowne działania. Dlatego ważnym elementem takich szkoleń jest prezentowanie tych programów funduszu, które wiążą się z dotacjami na te cele.
Dzisiaj wskazujemy przede wszystkim, skąd można pozyskać dofinansowanie. Przekazujemy kompetencje, które powinien posiadać energetyk gminny, chcący skutecznie i efektywnie realizować e, działania własnej gminy, jak i również wspomóc mieszkańców w realizacji ich inwestycji, które przyczynią się do poprawy jakości środowiska.
Planowanie zmian oraz inwestycji w zakresie energooszczędności to złożony proces. W przypadku budynku wielorodzinnego czy jednorodzinnego należy go rozpocząć od oceny jakości jego ocieplenia oraz sprawności źródła energii. Chodzi więc o audyt energetyczny.
Audyt energetyczny to podstawowe, podstawowy dokument energetyczny, który wprost określi, jakie potrzeby energetyczne ma budynek, a także dobierze pod nie odpowiednie rozwiązania, oczywiście w oparciu o dostępne środki finansowe i również źródła finansowania.
Wszystkie te informacje można uzyskać od gminnego energetyka, jeśli jest taki w konkretnej gminie. Ale służą nią również doradcy energetyczni Wrocławskiego Funduszu.
Doradcy energetyczni są bardzo otwarci na współpracę, na wszelkiego rodzaju spotkania, czy stacjonarne u nas w gminach, czy podczas webinarów, czy szkoleń stacjonarnych. Po prostu trzeba do nas zadzwonić, napisać maila i będziemy podejmować współpracę.
Jedynym ograniczeniem tej możliwości konsultowania się z doradcami energetycznymi jest skończona ich liczba. Na Dolnym Śląsku jest ich tylko sześciu. Dostępni są we Wrocławiu oraz w oddziałach funduszu w Jeleniej Górze, Legnicy i Wałbrzychu.